Witam Was serdecznie, z tej strony Krystian Spider. W dzisiejszym odcinku robimy przejazd oryginalną windą towarową WindPol na ulicy Gwiaździsta pięć i właśnie przejedziemy się tą windą dzisiaj, ale tylko tą windą dzisiaj, ponieważ ma to znaczenie, ponieważ ma to bardzo duże znaczenie, ponieważ będzie likwidacja i będzie remont napędu dźwigu osobowego z likwidacją przedziału. Nie wiem, czy to będzie w tym roku albo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Nie wiadomo, czy to będzie w tym roku albo w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, więc przekonamy się o tym albo w marcu, albo w kwietniu, albo w przyszłym roku. No to jedziemy na górę. Pierwsze piętro. Pozdrawiam Was wszystkich. Tutaj mamy jeszcze y, przedział towarowy, więc y, jeszcze obecnie, ponieważ później będzie y, już zostanie już zlikwidowane niedługo. Mamy już dziewiąte piętro i dziesiąte. No i jesteśmy na dziesiątym piętrze właśnie. Zobaczmy widoczki. Tu stąd widać naprzeciwko kolejny wieżowiec, ulica Gwiaździsta siedem. Tu stąd nawet też widać chyba z daleka ratusz. Nie wiem, czy ktoś będzie wsiadał. Teraz musimy być bardzo cicho. Okej, teraz sytuacja się na szczęście uspokoiła. Choć nie wiem, czy na długo.
No dobrze, to tutaj patrząc na też wieżowce budowlanych Daszyńskiego i chyba tam jeszcze widząc... Nie, dobra. Nie będziemy już kombinować, ale chociaż widać jeden wieżowiec na ulicy Gustawa Morcinka. No dobrze, no to w takim razie idziemy już do windy. No, sytuacja jest opanowana. Bardzo dobrze. Wcisnęliśmy zero i jedziemy na parter. Jak tu pokazuje termin, termin badania, to faktycznie to świadczy o tym, że może przejść wymianę napędu dźwigu osobowego z likwidacją przedziału. Może to być także w tym roku, bo z Najgłogu wynika, że w tym roku. No i jest parter. Wysiadamy. No dobrze, odcinek już mamy zaliczony. Ładnie. Ok. Wideo już mamy oczywiście yy, nagraną, to jest yy, już yy, wszystko w porządku, więc żadnych problemów na szczęście też nie ma. To więc nie ma co w ogóle się w ogóle martwić. Dobrze. Bardzo Wam dziękuję widzom za oglądanie. Do zobaczenia.